Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzięki uprzejmości Regionalnego Ośrodka Debaty Międzynarodowej w Olsztynie oraz Instytutu Pamięci Narodowej chciałbym Państwu przedstawić i powiedzieć kilka słów na temat Ojców Niepodległości, na temat sześciu postaci wyodrębnionych przez polskich historyków, które miały największy wpływ na odzyskanie niepodległości, uformowanie państwa polskiego po stu dwudziestu trzech latach zaborów. Najbardziej taką słynną postacią i cenioną i upamiętnioną, jeżeli chodzi o odzyskanie niepodległości, to jest oczywiście Józef Piłsudski. Józef Piłsudski, który już w trakcie pierwszej wojny światowej funkcjonował w konspiracyjnym wojsku. To on tworzył w pewnym, w pewnym sensie podwaliny Legionów Polskich, tych znanych formacji, które bardzo często utożsamiamy właśnie z niepodległością. I to można powiedzieć, on został na pierwszy plan w historii polskiej wyłożony. Drugą taką postacią, która często jest pokazywana w pewnej konfrontacji do Józefa Piłsudskiego, jest to Roman Dmowski. Roman Dmowski i Józef Piłsudski w takiej, byśmy powiedzieli, melodramatycznej albo fabularnej wersji to są rywale o kobiety. Często się ten element przypomina. Może on jest bardziej taki, byśmy powiedzieli, popularno-naukowy, aniżeli naukowy. A jeżeli chodzi o ten konflikt Piłsudskiego i konflikt Dmowskiego, jest to przede wszystkim konflikt o koncepcję państwa. Po stu dwudziestu trzech latach trzeba pamiętać o tym, że państwo polskie funkcjonowało w trzech zaborach. Trzech, trzy odrębne systemy monetarne, trzy tak naprawdę języki urzędowe, trzy sposoby funkcjonowania obywateli polskich, byśmy nie powiedzieli obywateli, ale e, narodu polskiego, tak byśmy to ujęli, bo obywatelstwo musiał, musiałoby być państwo, żebyśmy mogli mówić o obywatelstwie. Także trzy oddzielne systemy, które funkcjonowały. No i poza tym bardzo duża rzesza mniejszości narodowych, przede wszystkim mniejszość ukraińska, mniejszość białoruska, troszeczkę mniejszości niemieckiej, no i także kwestia mniejszości żydowskiej, tak? Czyli tej mniejszości w pewien sposób religijnej, etnicznej, tak byśmy to ujęli, czy, czy narodowej. I kwestia także granic. To także był spór pomiędzy Józefem Piłsudskim i Romanem Dmowskim. Józef Piłsudski twierdził, że można stworzyć państwo federalistyczne, skoncentrowane czy skupione wokół Polski, ale składające się także z innych mniejszości i także z, z ościennych ewentualnie państw jak Ukraina czy Białoruś. Natomiast Roman Dmowski, byśmy powiedzieli, przedstawiciel takiego czystego ruchu narodowego, Założyciel Komitetu Narodowego Polskiego, tego komitetu, który jako jedyny podczas pierwszej wojny światowej był uznawany na arenie międzynarodowej jako w pewien sposób odpowiednik rządu albo przedstawiciel, który mógł zabierać głos w stosunkach międzynarodowych. Właśnie Roman Dmowski twierdził bardziej, że państwo polskie powinno się składać tylko i wyłącznie z obywateli narodowości polskiej. Tak? I ci mieszkańcy, którzy mieliby wchodzić w skład Rzeczypospolitej, odrodzonej Rzeczypospolitej, powinni raczej jak najszybciej ulec pewnego rodzaju spolszczeniu, tak? Które doprowadziło do pewnej jednolitości narodowej w Polsce. Roman Dmowski to też postać, która brała udział w konferencji pokojowej w Wersalu, słynnej konferencji po pierwszej wojnie światowej w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku i to on razem z trzecim ojcem niepodległości, Ignacym Paderewskim, byli sygnatariuszami podpisania traktatu wersalskiego ze strony Polski. No niestety wiele nie mogli podczas pokojowej konferencji w Wersalu zdziałać, z tego względu, że spraw politycznych w Europie było w tamtym okresie bardzo dużo, szczególnie jeżeli chodzi o Austro-Węgry czy Niemcy. Trzecią taką postacią, którą już wcześniej właśnie wymieniłem, to był Ignacy Paderewski. Postać, która przez niektórych historyków mówiono, że gdyby nie on rzeczywiście, to trudność w akceptacji Polski na arenie międzynarodowej była bardzo duża. Stąd pomysł, żeby na początku tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku Ignacy Paderewski, słynny kompozytor, słynny pianista, został ministrem spraw zagranicznych i premierem. To nie była tylko kwestia tego typu, że rzeczywiście się do tego nadawał, ale to właśnie Ignacy Paderewski był uznawany na arenie międzynarodowej jako ceniony Polak, jako przedstawiciel, można powiedzieć, rządu polskiego. Tak? Jego w pewien sposób usankcjonowanie na stanowisku premiera i ministra spraw zagranicznych w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku doprowadziło do takiej, jak domino byśmy powiedzieli, stopniowej akceptacji rządu polskiego. Tego rządu, którego no już szesnastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku Józef Piłsudski e, wydał specjalne, e, specjalną depeszę do krajów europejskich szczególnie, że rząd polski istnieje, rząd polski funkcjonuje. Bardzo szybko to uczynił, trzeba przyznać, ponieważ jedenastego listopada otrzymał władzę wojskową, czternastego listopada władzę cywilną i już dwa dni po tym fakcie ten element wysłania sygnału do świata, że Polska funkcjonuje, był znaczący. Kolejne trzy postacie może mniej znane w takim, takiej szerszym kontekście historycznym, mianowicie Ignacy Daszyński. Ignacy Daszyński to postać związana z taką datą jak siódmego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku i powstanie tymczasowego rządu. Tymczasowego rządu, który przede wszystkim Miał takie hasła, byśmy dzisiaj powiedzieli, lewicowe, bardzo społeczne. Manifestował taką chęć tego, aby to lud, przede wszystkim chłopi i robotnicy, wzięli sprawy w swoje ręce już w listopadzie tysiąc dziewięćset osiemnastego roku. No i w tym manifestie też znajdowało się wiele takich ciekawych propozycji socjalnych, dzisiaj już bardzo znanych, tak, dotyczących zabezpieczenia miejsc pracy, czy, czy różnego rodzaju kwestii, które miałyby ten ruch robotniczy w jakiś sposób no, wzmocnić albo przyznać mu pewną rolę w Polsce. Bo to, co będę cały czas bym zaznaczał przy okazji odzyskania niepodległości, to jest ta trudność w trzech zaborach. Całkowicie innym sposobie myślenia. To nie jest takie myślenie, jakbyśmy powiedzieli dzisiaj, takie typowo patriotyczne, że mamy niepodległość, to wszyscy od razu, bez żadnego zająknięcia i bez żadnej refleksji, cieszą się i radują z tej niepodległości i rzeczywiście e, uczestniczą w tym procesie demokratycznym. Były też osoby, które były po prostu ciekawe, co politycy mają politycznie do zaoferowania, bo w niektórych zaborach niektórym może było lepiej i wygodniej niż w niepodległej Rzeczypospolitej. O tym trzeba pamiętać. Jest to oczywiście minimalny jakiś procent takich osób, które reflektowały, ale bardzo istotny. Żeby zjednoczyć kraj, to trzeba mieć tą jedność w pewien sposób polityczną czy tożsamościową. Ignacy Daszyński, ta postać, która właśnie założyła ten tymczasowy rząd siódmego listopada, był właśnie taką postacią, która zbierała ku niepodległości ten element przede wszystkim robotniczy, przede wszystkim ten lewicowy, który był zainteresowany programami socjalnymi. Też w pewien sposób myślano już o kobietach, czyli o tym, żeby obdarować kobiety prawami wyborczymi. To był bardzo ważny element i można powiedzieć, no, jeden z takich pierwszych aspektów, no może nie, nie w tej, tej pierwszej takiej trójce, ale na pewno jeden z pierwszych dziesięciu krajów w Europie, który zaraz po pierwszej wojnie światowej próbował jak najszybciej scalić pod względem praw politycznych wszystkie grupy społeczne, które były. Dzisiaj jest to dla nas normalne, ale po tysiąc dziewięćset osiemnastym roku tak nie było. Nie wszyscy mieli poczucie, że mają prawa wyborcze. Już nie wspominając o bardzo dużym analfabetyzmie w drugiej Rzeczpospolitej, osobach, które kompletnie nie potrafiły czy pisać, czy czytać, a w ogóle już nie mówiąc o rozeznawaniu się w sytuacji politycznej. Także Ignacy Daszyński to jest ta postać, która rzeczywiście sięga po, po te osoby zainteresowane wszelkimi socjalnymi czy społecznymi kwestiami. Kolejną, piątą postacią Jest to Wincenty Witos. Gdy mówimy o Ignacym Daszyńskim, mówimy o siódmego listopada, gdy mówimy o Wincentym Witosie, to mówimy o Polskiej Komisji Likwidacyjnej, która powstała pod koniec października tysiąc dziewięćset osiemnastego roku w Krakowie i właśnie na czele tej Polskiej Komisji Likwidacyjnej stał Wincenty Witos, późniejszy trzykrotny premier drugiej Rzeczpospolitej, postać, która była znana przede wszystkim z takiej no, swojej zwyczajności, swojej prostoty. Gdy mówimy o Daszyńskim, mówimy, że on próbuje do niepodległości zaprzęgnąć niejako ten kapitał taki lewicowy, robotniczy, to Wincenty Witos jest przede wszystkim przedstawicielem ruchu chłopskiego. Zależy mu przede wszystkim na to, żeby polskie rolnictwo bardzo szybko po tysiąc dziewięćset osiemnastym roku uzyskało jakiś kształt. To było bardzo trudne, ponieważ było wiele nieużytków rolnych. Trzeba pamiętać o tym, że rolnictwo w tamtym okresie to jest no, de facto no, jedyne zajęcie, które, no może nie jedyne, ale główne, jeżeli chodzi o przedstawicieli Rzeczypospolitej i trzeba było to jak najszybciej uporządkować. Z tym uporządkowaniem, czy tak zwaną reformą rolną czekano bardzo długo i w drugiej Rzeczypospolitej się to nie udało. Ale Wincenty Witos no jest słynny z takich obrazów, kiedy po obradach rządu, którego był premierem, wyjeżdżał na wykopki albo na żniwa. Tak? To była postać, która była realnie taka bardzo zaangażowana w takie życie społeczne i polityczne, a zarazem pozostawał sobą, pozostawał osobą, która była w pewien sposób zaangażowana także w pracę na roli. Był człowiekiem, który był widoczny dla chłopów, że rzeczywiście on reprezentuje ich interesy. Stąd później cały ruch skupiony wokół Witosa, Polskie Stronnictwo Ludowe i, i cały kapitał polityczny budowany właśnie na, na tym oto przedstawicielu. Szósta postać, szósty ojciec niepodległości to Wojciech Korfanty. Wojciech Korfanty to również przedstawiciel ruchu ludowego, ale przede wszystkim postać związana z powstaniami śląskimi. Trzeba pamiętać o tym, że no, dla Polaków, szczególnie tych zaangażowanych politycznie, po tysiąc dziewięćset osiemnastym roku Polska musiała mieć jakiś kształt gospodarczy. Ona, oprócz tego, że trzeba było scalić, trzeba było stworzyć jakiś jeden system monetarny, to trzeba było mieć jeszcze jakiś kształt gospodarczy. Śląsk był tym terenem, który rzeczywiście mógł tą gospodarkę w Polsce napędzać, tak? Bardzo mocno. Stąd, kiedy pojawiła się koncepcja ze strony państw zachodnich, żeby na, na Śląsku odbyły się plebiscyty, Wojciech Korfanty był tą osobą, która bardzo silnie akcentowała ten e, polski element na Górnym Śląsku, ale nie tylko na Górnym Śląsku. On bardzo mocno wspominał takie hasła, słynne hasła z drugiej Rzeczpospolitej, e, Polska od morza po góry. Ten element tego, że my musimy mieć jakąś geograficzną przestrzeń, my musimy mieć konkretne państwa. Stąd te walki późniejsze w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym czy tysiąc dziewięćset dwudziestym, jak chociażby o Lwów, czy, czy, czy bitwa, już tutaj wojna realnie polsko-bolszewicka, która w pewien sposób mogła nam ten wschód jakoś zabezpieczyć. Tak? Musieliśmy mieć jeszcze jakieś oparcie geograficzne i jakieś oparcie gospodarcze. I Wojciech Korfanty był rzeczywiście tą postacią, która bardzo akcentowała ten ruch ludowy, można powiedzieć taki żywioł polski na Śląsku, no i także w Wielkopolsce. Była postać, która angażowała przede wszystkim lud do tego, żeby w razie niepowodzeń takich formalnych czy politycznych mogli wziąć sprawy w swoje ręce. Tak podsumowując, te sześć postaci, które no realnie tworzyły całkowicie inne linie polityczne. Od, można powiedzieć, takiej bardzo czystej, niepodległościowej, narodowej, byśmy powiedzieli, koncepcji, po koncepcję walki zbrojnej Piłsudskiego, generała, który przede wszystkim opierał swoją władzę na żołnierzach. Tak? Paderewski, który tak naprawdę no, nie angażował się w walkę zbrojną, nie angażował się w, w żadną taką kwestię też, mm, byśmy powiedzieli, mm, poetycką czy, czy zachęcającą, romantyczną, ale był dyplomatą. Wincenty Witos, który przedstawiany jest gdzieś tam na fotografiach z grabiami, tak? czy, czy z widłami, postać całkowicie przedstawiciel ruchu ludowego. Tak? Także całkowicie odmienne postacie, ale realnie wszystkie one były zdolne do tego, żeby na przełomie, no tak naprawdę już tysiąc dziewięćset piętnastego, no tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego, to tak umownie w tej chwili bym ujął taką datę sześciu lat do momentu pojawienia się Konstytucji Marcowej w tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym roku, realnie tworzyć w pewien sposób spójny i skoncentrowany na jednym celu e, taki kapitał polityczny. Tym celem była niepodległość, która miała... Jej samo wywalczenie nie było czymś tak spektakularnym, jak jej utrzymanie po pierwszych latach. To było coś tak naprawdę najistotniejszego. Zagrożenie było z każdej strony. Od wewnątrz, że nam się lud zbuntuje, że nam lud tej politycznej władzy nie przyjmie.
Politycznie było to bardzo trudne, że nam się jak, jakaś frakcja polityczna oddzieli i zacznie atakować. Tak? No i też zbrojnie, gdy nam się pojawi rzeczywiście realny wróg, którym byli bolszewicy i zagrozi dopiero co rodzącemu się państwu polskiemu. Także mi się wydaje, że to, co jest najistotniejsze przy myśleniu o Ojcach Niepodległości, to jest ten wspólny, jasny, klarowny cel, który łączył wszystko, wszystkich mimo, mimo tych przeciwności, które się pojawiały od samego początku. Bardzo dziękuję Państwu za, za uwagę. W razie potrzeby służę, czekam.